Siemka, z tej strony DelToro. To jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmina. Ostatnio skończyliśmy nad brzegiem i mieliśmy iść do chaty Harena. Tak więc idziemy tam. Zaskoczyli nas źli, nocni goście, czyli wiewiółki. Co tutaj? Tak. Zastanawiałem się, czy nie zrobić na początku filmu takie w poprzednim odcinku i takie kilka scen z poprzedniego odcinka, takie, nie wiem, pół minuty powiedzmy, czy coś takiego. No dobra. Harenbrog.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się. Nie żyją.
Zabiłeś ich? Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga, należącego do Scoia'tael.
Popytam. Może uda mi się dowiedzieć, co się z nim stało.
No bez jaj, ja się tak chyba nie jąkam. Prawda? No dobra, Odo i Mikul. A co tam? Chwila. Kościany pokier. Wygrałem już z... A, dobra. Więc teraz idziemy do Mikula, bo jest bliżej. Tak? Chyba tak. Taram, param, param, pam, pam, pam. Kurde. Czekajcie, zamknę sobie okno.
Okej. Kurde, teraz mam dylemat, w czym konwertować filmy. Z jednej strony Sony Vegas jest dużo bardziej profesjonalne i zapewnia mi dużo, dużo bardzo fajnych efektów. Ale jednak cholernie długo się renderuje, bo aż godzinę, taki 15-minutowy filmik. A z kolei drugi program nie zapewnia mi absolutnie nic, żadnych efektów. Ale za to... Brrr, ale za to renderuje się 20 minut taki filmik, więc... No cóż, będę starał się wszystko nagrywać tak normalnie. Bez żadnych, nie wiem, wyczynów, że tutaj muszę zrobić cięcie czy coś.
Spać mi się.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Oczywiście.
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Mam. Fuck you.
Wielebny mówił, znak łognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców.
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
<laughs> Ja pierdzielę. Komendant... Nie, to nie jest komendant straży. No nawet jak na straż miejską, to powinien już kiedyś walczyć.
Gdzie mam szukać tych guli?
Niedaleko karczmy zbocze jest, a w zboczu wejście.
Bywaj.
Dobra, we zboczu karczmy... Mapa. Aha, mam klucz do krypty. No nieważne. Pararam, param, param, param. Wiecie co, to już tam dobiegnę i widzimy się za chwilę. A no właśnie, jeden z widzów przysłał mi wiadomość prywatną, że aby zbierać roślinki, trzeba mieć wykupiony jakiś tam talent, więc ja go później wykupię. Nick tego widza to... Pżnink! No, biegnę dalej. Okej, dobiegliśmy już do krypty. Po drodze jeszcze zahaczyłem i wziąłem... Skorzystałem z miejsca mocy.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Znaleźliśmy martwą pannę. Ciało dziewczyny. O, tu jest buteleczka. Okej. A mam w ogóle miejsce? A, dobra, to jest przedmiot fabularny. I teraz będzie cholernie ciemno, bo sobie jednego eliksiru nie mogłem zrobić. Ja go biję szybkim. Wow, są dwa. Cholera jasna. Nic nie widzę, ale co tam? O Jezu, jeszcze jeden. No bijesz go. A, dobra. Spoko. O, tam jest kolejne miejsce mocy. Sorry, że nic nie widzicie. Ja widzę dokładnie tyle samo co wy. Można tylko tak sobie ewentualnie jakoś... Kurde. A, czekajcie. Tylko znajdę te szczątki. O, tu gdzieś leżą. Dobra, wiecie co, to ja sobie zrobię... To ja się prześpię tam na zewnątrz. Wezmę sobie ten talent, który mi umożliwia zbieranie składników, bo potrzebuję krwi gula dlatego. Jak on się nazywa ten alfos? Do Kalksteina. No a jeżeli nie wezmę tego, to nie zbiorę krwi gula i nie dostanę kasy, więc dupa będzie. To zaraz się widzimy tutaj. No, proszę bardzo, tutaj mamy ten talent. Pozwala identyfikować i zbierać zioła. Jak wygląda zbieranie kwiatków? Podchodzimy, klikamy, zbieramy. No i w tej chwili zdobyłem 5 kwiatów białego mirtu. Można iść już do wiedźmy, ale ja jeszcze idę do krypty. I jesteśmy z powrotem w krypcie. Mam nadzieję, że teraz już będę mógł zbierać składniki z tych z guli. O, jest znak. Krąg wewnętrznego ognia. Dobrze. Możemy iść do Kalksteina, ale jeszcze tam widziałem krąg ognia. Co nam da znak Igni. Chcecie, to przeczytajcie.
I tak, co robi znak Igni? Znak Igni podpala. Jest to mój ulubiony znak, wygląda najładniej i robi kosmicznego damage'a. Powiedzmy, nie wiem, jest taka strzyga, co ma 8000 życia. To my ją możemy walnąć za 2K. Więc pada na 4 strzały z takiego Igni, więc masakra to jest po prostu. No dobra, to ja... Gdzie ja miałem biec? Do Mikula. Dobra, to ja biegnę do Mikola, po drodze zbiorę roślinki i widzimy się za chwilę. Widzę, tam jakaś impreza jest. Pachołek salamandry, o i Kalkstein stoi.
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo, albo...
Albo co?
Spoko głos.
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
<laughs> Słyszeliście? Broń się, kur...
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Jestem niewinny.
To był Savolla chyba. Czy my Savollę zabiliśmy? Nieważne. No zdychaj. Wow, podpalił mnie. You wanna burn? Then burn. O fuck, podpalił mnie. Znowu. Dziękuję.
Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy.
<laughs> Nie ma sprawy.
Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę.
<laughs> O, dobra. Jestem ciekawy, czy oni wzięli ten tekst.
Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej. Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
Jestem ciekawy, czy prawie robi wielką różnicę w reklamie wzięli z Wiedźmina, czy Wiedźmin to wziął z reklamy.
Chyba, że sami to wymyślili. No cóż. Czy zdecydowałbyś tak samo?
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
Czekaj, czekaj,
Albedo?
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzuci.
On <laughs> stoi z boku.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Dobra.
Skandaliczne!
Dobra.
Co cię tu sprowadza?
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
Dobrze, już to mówiłeś. Ile dostałem? 100 orenów. Spoko.
Co?
Chciałem zapytać o...
Wreszcie ktoś na poziomie. Już myślałem, że mieszkańcy tej zapomnianej przez bogów wioski myślą jedynie o swoich przyziemnych problemach.
Po pierwsze, nie jestem tutejszy. Po drugie, gdyby wieśniacy myśleli o alchemii, nie byłoby alchemików. Wszyscy umarliby z głodu.
Ha! Typowa krótkowzroczność. Alchemia jest matką wszystkich nauk, Wiedźminie. Wiesz dlaczego? Ponieważ pozwala zrozumieć świat. Wszystko, co nas otacza, jest właśnie alchemią, z której próbujesz nieudolnie kpić. W twoim organizmie cały czas zachodzą procesy alchemiczne. To dzięki tym procesom jesz, oddychasz i wydalasz. Powiem więcej, dzięki nim myślisz i czujesz. Alchemia to życie.
Zmieńmy temat, zanim wieśniacy spalą nas na stosie za herezję.
Nie można zamknąć ust nauce. Ale niech będzie. Czego chciałeś się dowiedzieć?
Interesują mnie receptury.
Gotowe recepty są rzadkie i raczej trudno je kupić. Zachęcam do eksperymentów. Warto modyfikować istniejące przepisy. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie jest znaczenie metody empirycznej w nauce.
Zmieńmy temat.
Ależ dopiero zaczęliśmy.
Bywaj.
No dobra, z Mikulem pogadamy sobie w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie.
Mało mi płacą.
Jeśli bardzo się podoba, to polecajcie znajomym. Dobra. Jeśli bardzo się podoba, to polecajcie znajomym i do zobaczenia następnym razem, kiedy pogadamy sobie z Mikulem. Na razie.